Serwis Omega, Ożarów, Świętokrzyskie. Sterownik P S G szesnaście dwuwtykowy zdemontowany. Sterownik wrócił po naprawie. Co musimy jeszcze zrobić, zanim przykręcimy sterownik do pompy? Tutaj zawsze od góry, na tej powierzchni aluminiowej, na tej powierzchni styku z uszczelką od sterownika jest taki osad. Musicie wziąć jakiś, nie wiem, śrubokręcik, jakiś nożyk, po prostu delikatnie, nie porysować tego, to już jest oczyszczone. Ten osad e, zdrapać po prostu. Tylko żeby ten cały ten syf stąd, ten, ten osad nie wpadł nam do środka, do pompy, bo to nie o to chodzi. Zdrapać, nie wiem, nie wydmuchiwać, jak już coś to odkurzyć to, nie wydmuchiwać, bo ten brud, ten osad wleci wszędzie, tam gdzie trzeba i tam gdzie nie trzeba. Także mówię, oczyścić tą powierzchnię, na której leży ta nasza uszczelka, jedna, druga od czujnika obrotów, od czujnika Hala i ta druga uszczelka. Oczyścić tą powierzchnię, na której leżą te uszczelki. Tu musi być czysto, pod palcem gładko. Zawsze tu jest osad, taki kamień, taki brud. Eee, sterownik jak wróci ode mnie, on będzie miał oczyszczoną uszczelkę, bo na uszczelce, jak widzicie, też jest taki osad, kamień. I na uszczelce sterownika tutaj, i na uszczelce czujnika. Jakbyśmy tego nie oczyścili, jest duża szansa, że samochód będzie się po prostu zapowietrzał, bo póki to leżało, leżało sobie na tym kamieniu, to było, ale to nigdy nie wróci na swoje miejsce idealnie. I teraz by mogło się tą uszczelką jedną, drugą, mogłaby się pompa zapowietrzać. Także wy oczyszczacie tutaj na pompie. Ja tą uszczelkę na pewno, jak sterownik ode mnie wróci, będzie uszczelka albo wymieniona, albo oczyszczona, że będzie wszystko miało ręce i nogi. Dziękuję. Zapraszam wszystkich do skorzystania z naszych usług naprawy sterowników P S G szesnaście dwuwtykowych. Serwis Ożarów Omega Świętokrzyskie.